Cześć, witajcie w kolejnym odcinku warsztatowym. Dzisiaj znowu z Grzegorzem będziemy działać z moją Mazdą. Wypruwać dyfer, zakładać nowy dyfer. Zakładamy Torsena. Grzesiu, co właśnie robisz przy swojej niedorzecznej miacie?
Wentylator z Punto wpierdalam na płaskowniki z Obi. Terminy nie pozwoliły zrobić tego jakkolwiek porządnie i profesjonalnie, więc robimy to jak zwykle.
Opowiedz coś o tym, co to kurwa jest.
Turbo z Mercedesa A45 AMG, a Mazda pewnie ma na tym może z 200. Jeszcze nie była hamowana, wrzuciłem to 2 tygodnie temu. Jest mapa po poprzedniej turbinie, po chińskim Garecie. A tutaj zobaczymy, jak będzie śmigać ten Borgwarder.
I ty to zrobiłeś sam.
Tak, ulepiłem nawet kolektor na Twin Scrolla do miaty. Z rurek od grzejnika. 60 czarne, grubościenne.
No i jesteśmy. Warsztat samoobsługowy na godziny, zrób to sam. Na Chrobrego w Toruniu. A w środku? W środku Mazda już stoi, już chłopaki tutaj zaczynają szabrować. To jest, moi drodzy, właściciel tegoż przybytku.
Witam.
Cześć.
U nas zawsze jest najlepiej zrobione, bo właściciel robi samemu.
Ale jak potrzebujecie pomocy, bo polegniecie na czymś, to on wam pomoże. Nawet można sobie podwozie zakonserwować, może utopię w tym Mazdę. Bierzemy się za robotę. Jakby ktoś pytał, czy Mazda jest bardzo przegniła od dołu, odpowiedź brzmi: tak, trochę jest,
Panie, z gówna nic nie urzeźbisz.
ale nie jest tak źle. Dołączył do nas Mati. Mati też miał Mazdę, ale sprzedał swojego śmietnika.
A nie możemy kupić drugiej Mazdy po prostu?
Byłoby prościej. Grzesiek, powtórz proszę, bo tutaj nie nagrywaliśmy, jak mówiłeś, co to jest.
Dotknąłem dyfra i piękny brokat, Mazda jest pedałem.
Jesteśmy ekologiczni, zużywamy wszystko do samego końca, tak, żeby nie marnować, tak, panowie, prawda?
Zrobi się nalewki, będzie jeździć.
Stary dyfer już wyleciał,
Może już nie zrobił człowiek.
a tutaj już czeka nowy. Montujemy, składamy, a potem przechodzimy do montażu chłodnicy oleju. Dyfer już zamontowany, zalany, olej spuszczony. Będziemy działać.
Hej, jesteśmy po pierwszym przejeździe treningowym. Mierzą nam czasy, więc już wiem, jak pojechałem. Wymiana dyfra okazała się dobrym pomysłem. Po pierwszym przejeździe, nie znając totalnie samochodu, bo nie trenowałem nim wcześniej w tej konfiguracji, pobiłem swoją życiówkę. Nasza życiówka teraz wynosi 32, 20, 226 dokładnie. Opona robi cuda, cuda robi dyfer, wciąga do zakrętów, na wielu zakrętach zamiast tracić, zyskuje. Petarda. Teraz się zaczyna dopiero prawdziwy time attack.